Wojtek, w ataku dzisiaj zrobiłeś swoje, znowu trzy na cztery skończone ataki, znaczy dokładnie osiem na dwanaście, ale w bloku nie zatrzymałeś Bydgoszczan. Dlaczego?
A właśnie to tutaj powiem szczerze, ten blok to naprawdę starałem się zrobić wszystko, żeby, żeby chociaż jeden zrobić punktowy blok i byłem tego bliski, ale, ale chłopaki się wyasekurowali głową. E, no, no dzisiaj naprawdę grali kapitalnie w ataku. E, jedyne chyba bloki, które daliśmy, to były pojedyncze na, na, na skrzydłach. E, może nie wiem, to wynikało z tego, że jak e, bydgoszczanie widzieli podwójny blok, to bardzo konsekwentnie atakowali po palcach i, i to było naprawdę bardzo, bardzo trudne do przeciwdziałania. Na szczęście, jak tam zajrzę do tej statystyki, na pewno będzie sporo wybloków i, i, i tym się muszę zadowolić.
Kolejny raz pokazaliście charakter. W pierwszy set przegrany i nie wyglądało to najlepiej. W drugim też dwadzieścia jeden siedemnaście już dla przeciwnika, później ta walka na przewagi. Było ciężko. Ciężej niż w Radomiu?
Mm. No Radom też był dosyć ciężki. Tutaj e, myślę, że trochę ciężej było mimo wszystko, e, bo wyszliśmy z większej opresji, mi się wydaje, e, jeżeli chodzi o ten drugi set. E, dużo emocji do tego było, jeżeli chodzi tutaj o, o trenera drużyny gospodarzy. Tutaj cały czas biegał do sędziów, starał się nas wybić z rytmu. Czasami mu się to udawało, czasami mu się to nie udawało. E, no, dlatego to był dosyć naprawdę trudny mecz, duża ilość błędów własnych z u obu drużyn. To też może świadczyć o tym, że i my, i, i, i Bydgoszcz staraliśmy się dać z siebie wszystko, żeby wygrać to. I obojętnie, czy to będzie piękna gra, czy, czy nie, żeby ważne było to, żeby była skuteczna.
Dla ciebie pięć zwycięstw z rzędu to pewnie chleb powszedni, ale dla nas to jest tutaj święto w Gdańsku.
No mi się kilka razy w życiu pewnie zdarzyło wygrać pięć razy pod rząd, ale, ale się cieszę niesamowicie naprawdę, że w tym nowym projekcie, w tym sezonie gramy skutecznie przede wszystkim i, i mam nadzieję, że jest, mamy się z czego poprawiać. I na pewno jest kilka elementów, których możemy zagrać jeszcze lepiej, więc mam nadzieję, że to właśnie będziemy poprawiali sukcesywnie. Im dłużej będziemy jeszcze grali ze sobą, będzie nasza współpraca wyglądała jeszcze lepiej. Na pewno stać nas na to, żeby poprawić jeszcze odrobinę grę.
Sposób na Będzin już jest?
Nie, zdecydowanie nie. Teraz staraliśmy się wszystko, żeby zrobić wszystko, żeby wygrać z Delektą i, i nawet jeszcze teraz powoli zaczynamy prawdopodobnie wszyscy mieć w głowie to, że w sobotę gramy z Będzinem, ale, ale jeszcze, jeszcze nie mieliśmy żadnych spotkań. Czekamy.
W sobotę zrobicie swoje znowu?
Hmm, deklaracja. Na pewno wyjdziemy po to, żeby zwyciężyć, a mam nadzieję, że to się uda. I możemy, mogę na pewno zagwarantować to, że, że damy z siebie wszystko, co, na co będzie nas stać tego dnia.
Sądzę, że jeżeli zagramy na tyle dobrze, na ile nas stać, to, to, to mamy potencjał taki, żeby zwyciężyć z Będzinem.
Dzięki.